A z jaką bajką Disneya kojarzy Ci się ta kreacja? Na końcu rolki powiem, czym się inspirowałam. Tymczasem zapraszam Cię na wspólne tworzenie tej kreacji ze zdjęcia. Dobra, zaczynamy od wykroju. W ogóle znalazłam w burdzie taki wykrój na płaszcz, który zmodyfikowałam i pocięłam ten wykrój na malutkie kawałki, bo marzył mi się taki dwukolorowy płaszcz. Teraz odbijam te kawałki, mierzę i wycinam. Jeden, potem drugi kolor i zszywam. No ale nie powiem, nie zszywa się tego super fajnie, bo tkaniny są bardzo długie i bardzo ciężkie. Rękawy też już mam zszyte, ale trzeba je teraz do głównego projektu wszyć. Dobra, wyszło coś takiego i teraz powinien być kołnierz. Wycięłam taki dość wysoki kołnierz, chciałam, żeby był dwukolorowy, no i delikatnie go wszyłam. Środek ozdobiłam guzikiem. Dobra, i całość kojarzy mi się z nim, z taką ciemną, mroczną postacią z Aladyna. <laughs> Mroczna, ale tajemnicza. Też o tym pomyślałaś? A tobie jaka mroczna postać podoba się najbardziej z tych wszystkich bajek Disneya?